Siemano widzowie, witam was na moim kanale z serii Braciaki. Słuchajcie, dzisiaj ze mną jest Kuba, który aktualnie na razie tam na polu jest i belki sobie zbiera. A słuchajcie, my dzisiaj będziemy kosić rzepak na naszych dwóch polach. Jeśli również zdążymy coś jeszcze oczywiście zrobić, to wtedy również będziemy kosić jakieś inne zboża, czy robić po prostu coś na gospodarstwie jeszcze. Więc słuchajcie, ja będę wam przechodził, idę zobaczyć właśnie Kubę, bo Kuba powiedział, że z rana pojedzie, belki tam nam pozbiera. Żeby już były belki pozbierane. Więc teraz my pójdziemy. O, widzę, że Kuba już jedzie z belkami. To dobrze, akurat się złożyło, że Kuba jedzie. Kuba!
Co tam?
Jedziemy kosić już, bo już patrzałem, już jest ogólnie suche to zboże. Ogólnie możecie się przywitać z widzami jakby, nie?
To siemanko widzowie.
No dobra. To ja wtedy, wiesz co, Kuba? Ja wtedy jadę już z ciągnikiem.
Nogi, to ja ci tam zaprowadzę.
No bo to jest wtedy, słuchajcie, widzowie, lecimy. Zaprowadzę ciągnik od razu sobie z transportem, a Kuba wtedy mi przejdzie tam kombajnem, trionem. Dobra. Zamykamy drzwiczki. Czekajcie, teraz wjadę w ogóle, ale zobaczymy, czy się tutaj wyrobię. Kurna. Zawsze ustawiłem ciągnik, że... Dobra, pojedzie, pójdzie. Dobra, poszło. Wtedy lecimy koguciki, zapalamy. I lecimy naszym Holandzierem. Uuuu. Dobra, coś nie wiem, coś nie przetrzymały mnie hamulce. Przyczepy. I lecimy. A, Kuba już jedzie klasem. Jesteś, Kuba, na CB Radio?
Jestem, jestem.
Dobra. Wiesz, tam na rzepaki jedziemy, tam na górę, nie?
Tak, ja wiem.
O, dziękuję, dzięki, dzięki, dzięki. Dobra, wtedy słuchajcie, my sobie lecimy na te całe rzepaki. I już widzowie żniwa będą zaczęte. My już wyruszyli, my już wtedy wyruszymy. Już tu słuchajcie, u mnie, u nas na wsi już tam pomału zaczęły ludzie już ruszać w te żniwa. Tam już chyba kto w ogóle u nas jeszcze już kosił zboża?
Kuba?
Boże, to powiem ci, że nie wiem. Nie widziałem jeszcze.
No tam chyba na łąkach jest, tam się daje mi, że są pokoszone właśnie zboża. Tam na łąkach, wiesz gdzie, nie? Ty mi tam jeździłeś.
A, tam, no tam to chyba tak, no.
Czekaj, tu trzeba jakoś ustawić się, bo żeby tutaj nie ruchu nie zasłaniać. Tutaj sobie widzę pan już.
Tam na jakąś, nie wiem, tam gdzieś na jakieś już pobocze albo na jakiś kawałek pola, no tam się wyrównać.
No wiem. A. Trykniemy sobie. Wierno, jak on tak fajnie. Wyłączamy koguty. Czekamy wtedy na Kubę, aż Kuba przyjdzie mi. O, dzień dobry, przepraszam. Rzepak elegancki. Chwaścików nie ma. Gotowy do zbioru, suchutki, już można wjeżdżać. No tutaj, tu się rozłożymy. Trochę tam jeszcze, tak, no tu.
Tutaj, czy jak?
Trochę się jeszcze schowaj tam, dobra? Bo będzie wóz zasłaniał, bo już nie będę mogły przejechać te samochody.
Nie.
No, dobra, poczekaj, no. Daj, mogę? Czekaj, i teraz tutaj odepniemy kabelek.
Masz.
Kurde, nie mogę sięgnąć, czekaj. Ty, nie mogę coś od tego kabla odpiąć.
No jest.
Weź próbuj to odpiąć.
Nie. A to on był odpięty, ty.
Aha.
<laughs> Hej, ja ci już tu odepnąłem, to teraz
Odpiąłeś, dobra, poczekaj. Mi się wydaje, że chyba nie będę mogła auto przejechać tutaj, ale dobra, to zaraz coś zrobimy.
to ja sobie, wiesz...
Czekaj, weź tam odejść trochę mi. Myśmy tam jeszcze ty tam mi kable podepnij, dobra?
Czekaj.
Weź tam, czekaj, tu sobie podepnij wałeczek jeszcze.
No chyba podpięte już. To ty sobie tutaj tam jedź.
Nie da wtedy tam kosić.
A ja mam do ciebie przyjeżdżać drugim, czy jak?
Nie wiem, wiesz co? No ale klasa może jechać ogólnie drugim, nie? Ale nie wiem, czy tam transport nam się tu jeszcze drugi przyda? Chyba nie, mi się wydaje.
Czyli już mam przyjeżdżać, żeby kosić drugim.
Tak, no.
A w ogóle ten... Ja... Ty tam chwilę jedź, jeszcze tam jedź sobie, a ja tutaj u New Hollanda odepnę przyczepy i ten...
Ustawimy sobie jeszcze GPS-a. No, co tam?
Jak to się nazywa?
Poczekaj, bo mi się tutaj coś zatrudniło.
No.
Przez przypadek zatrudniłem pracownika.
Wózek sobie wózek tam podstawię na pole, żeby wiesz.
A, no. Dobra. Ty to wiesz co? Poczekaj chwilę, Kuba. Ja wtedy bym może by tu wyciął poprzeczniak, ty byś może postawił przyczepy coś, co?
No w porządku, tak możemy zrobić.
I przyczepę i tam jeszcze wózek sobie od razu już.
Tam klasior, pierwsze żniwa. Jeśli ktoś ogólnie nie widział poprzedniego odcinka, to tam zachęcam zajrzeć na mój kanał. Linka może dam do odcinka. Jeśli nie zapomnę oczywiście. To słuchajcie, jest nowy nasz nabytek. No i elegancko się kosi. No powiem ci, że takim teraz kombajnem to może kosić, nie? Tym mega to już naprawdę było ciężko się wyrabiać. Ale takim to teraz już będzie robota ubywać. To jest też już większy, wiesz, zbiornik i wszyściutko.
No ja już tutaj też plandeki też zdejmuję.
Dobra. Koguty zapalimy, żeby było oporowo, jak to tam, nie?
No. No i tu jakoś je postawię.
Poczekaj, coś tam, no tak postaw, no dobrze będą stały.
Ja jeszcze teraz jeszcze jadę po ten wózek,
Powiem ci, że nawet ten rzepak tutaj już sypie dobrze.
bo to jakby nie ma problemu, sobie auto ominą, ale lepiej sobie kuchać na zimne, żeby później nie było problemu. Bo coś, że...
Coś tam mają chyba jakiś problem z tym wózkiem tamtym.
O no, widzę już, że właśnie, że chyba nie...
Tam lekko go przesuń.
Ja tu przesunę go na pole, sobie jadę tutaj z nim na pole.
Albo tam na tą drogę postaw go po prostu.
No.
No i dobra, słuchajcie, ja tak dzisiaj się ubrałem. Czapeczkę. Już taką nową dostałem w prezencie na święta. Chyba jakiś Giant Softer, czy jakoś tak to się nazywa. Jakoś takie, coś tam pisze właśnie, jakiś taki znaczek mam, Giant Softer, czy jakoś tak to tam jest. On tu się sypie elegancko zboże. Jak słuchajcie, w ogóle widzicie, na koncie mamy 84 tysiące ponad. I mamy też sałaty do sprzedania. Mamy tam sporo tej sałaty, trochę teraz się zrobiło jakoś. Teraz zbiory też właśnie były w szklarniach. Ogólnie trochę też widzowie nie było długo tych odcinków. No za to oczywiście was bardzo przepraszam. Ale już wracamy z odcinkami. Myślę i tak, i teraz tak, ten odcinek widzicie we wtorek. Ja bym chciał tak teraz, bo teraz u mnie mam ferie. Chciałbym, żeby odcinki były 2 razy w tygodniu. W wtorek i w sobotę. Mam nadzieję, że postaram się wyrobić. Mi się wydaje, że postaram się wyrobić z montowaniem filmów. Teraz też trochę będę miał też więcej ogólnie czasu na montowanie.
Więc tak, ogólnie widzowie musicie też napisać, czego tam się chcieli jeszcze odcinki. Ale my, słuchajcie, tu kosimy dalej, pomału, już jest prawie teraz poprzeczniaki drugie.
No, ja ci już tutaj ten wózek będę tutaj odpinał sobie i no sobie zostawię na razie tego, bo on taki tak będzie za chwilę. Przyjadę drugim, to taki tak będę się ten, to tak będę musiał wziąć ten wózek, ale tu widzisz, ładnie tutaj wziąć.
Wkładać, no. Ale ponieważ ogólnie ten rzepak dokładnie sobie było tak, zrobiłem tutaj. Teraz właśnie robię drugi poprzeczniak tutaj na dołku, nie?
Mhm.
I pokazuje mi na komputerku, że 44%, 40% prawie mam.
No ładnie. To nie, to okej.
4,5 tony.
No to okej. Dobrze to idzie.
W tym roku trochę może tego rzepaku zrobimy, co?
No, tu lepiej to jak najwięcej, wiesz.
Tylko rzepaku tam się, wiesz, jakoś zawsze się zarabiało z tego rzepaku. Więc tak w tym roku tak trochę żeśmy mniej tego posiali. W tym roku mamy bardzo dużo jakoś gryki, nie?
Mhm.
Przynajmniej mi się wydaje.
Tak, w tym roku jest bardzo dużo gryki, a gryka, tak jak sprawdzałem sobie ostatnio, też nie jest jakaś mega tak nawet okej.
Ciekawe, jak będzie w tym roku sypała.
No właśnie, ale nie, tak cenowo to gryka jest w porządku. Tak nawet taka fajna kaska jest za nią.
No wiem o tym. Tak. No w tamtym roku żeśmy mieli chyba tamto pole, po tamto, wiesz, tam koło mleczarni tamto pole.
A, no tak, no było.
Tam było w tamtym roku grykę zasialiśmy. No i nawet spoko te gryki wyszło, nie? Z tego pola.
Mhm.
I nawet żeśmy fajnie zrobili z tego pola. Dlatego żeśmy tu teraz właśnie posiali tej troszkę gryczki więcej. Ale powiem ci, że tu jest wygodnie, nie? W tym klasie.
No.
Fajnie.
No ja teraz mega.
Nie, ja lubię klas. O, tutaj już pół tony mam, czy pół tony, pół zbiornika.
No to ładnie.
Myślę, że tak będziemy robić. W jedną drugą stronę będziemy się pewnie sypać. Ty tam może trochę szybciej, nie?
Mhm.
I tu chyba wchodzi ze 12 ton. 11 czy 12 ton wchodziło do tego klasy. Jak pamiętam. Zaraz zobaczymy, jak będzie tam. Ktoś się wziął autem chyba, nie? Bo widzę, że że stoi New Holland. Co, Kuba?
Ale co?
Autem cię ktoś mówi wziął? Czy co?
Nie, po prostu, bo przestawiłem tego. Przestawiłem. No tak, autem tak.
Dobra. Ja tu sobie rozkładam rurę. Chyba tu nie wrócę. Tutaj się przetnę przez środek pola.
Przeszedłem tutaj taki kawałek i jechał taki jeden.
No dobra. A to teraz się tu sypie. Chyba tam 6 ponad ton miałem naładowane do zbiornika. Więc całkiem tutaj nim się daje, że nieźle sypie. Ten rzepak. Zresztą wiesz, dobrze było pole nawiezione, nie? Opryskiwisko było, wszystko żeśmy dbali.
No tak.
Tutaj się wtedy przetnę. A no idzie. Rolnik chodzi. O, trochę żeśmy za niego kasę dali,
Ale...
ale jest kombajn. Kombajn jest. Też jest wydajność, nie?
No tak.
Header. 7 metrów. Jeśli dobrze pamiętam. Zaraz zobaczymy. Tak, 7 metrów.
A ten, na tego Megana to ile tu było? Mega?
Mega ma 6 metrów.
3. Czyli jak sporo.
O, tylko że zbiornik ma mniejszy, nie?
No tak, to nie wiadomo.
Myśmy brali tego właśnie Triona 660 z tym headerem 7-metrowym, ale chyba jeszcze były te headery, mi się wydaje, że były chyba dziewiątki czy ósemki jeszcze były? To chyba nie?
No to już było.
Dobrze pamiętam chyba. Bo my ogólnie żeśmy tego zamawiali już trochę czasu wcześniej, bo myśmy na niego czekali tam około chyba roku nawet.
No jakoś tak było, że
Chyba nawet niecałego.
no około tak. No,
Może chyba żeśmy zamawiali go w tamtym roku jesienią. Więc taki właśnie jest czas oczekiwania na ten kombajn, nie? Ale robotę chociaż robi, nie? No tu nie ma co narzekać.
no tak.
Wydajność też jest duża. Ogólnie ludzie chwalą sobie te Triony. Mimo że są produkowane w Chinach niby, ale no też są po pierwsze ładne i są też wydajne bardzo. Więc my żeśmy właśnie się zdecydowali.
Piony produkowane w Chinach?
One są produkowane w Chinach.
Ale klas to klas.
No wiadomo. A my ogólnie lubimy klasy, nie? Ciągnik mamy klasa, tam ten mega klas jest. Ogólnie klasy to są takie, mi się wydaje, że są jedne z lepszych w kombajnów.
Tak, ja uważam, że jako kombajn to jest jeden z lepszych.
A jak nawet nie najlepszy. I jest tak, taki też.
No.
I tam przykład te stare, nie? Wiesz, to są lata, te mega to chyba są lata jego 90 czy jakoś tak są, nie? Zobacz, kombajn do tej pory chodzi i jest cichutki, wydajny.
No tak. A wiesz, Megan to tam Megan, ale patrz, przecież Dominatory, ale to jakie to były
Nie jak Bizon.
Dominatory chyba były o 10 lat wcześniej były produkowane czegoś takiego, ja sobie jeszcze nie wiem.
Dominatory też. No, ale to Dominatora to nadal możesz spotkać normalnie na...
Przecież to jest dobry kombajn, no człowieku, koszą ci bizony, które są z lat 70. czy tam nawet 60, to wiesz.
No.
Tutaj nie ma co się zaskakiwać, że to jest technologia niemiecka, tylko wiesz, tam to jest głośno wszystko i w ogóle, a tutaj jest cichutko.
No.
Przecież w bizonie to wiesz, jak głośno jest, to coś tam się stanie, ale też masz taki swój urok, nie?
No tak, bizon. Bizon tak.
Bizon zawsze był.
Ja to tylko podczepiam tutaj tego i już jadę kosić.
Mhm. Nawet całkiem, wiecie co? Czekajcie chwilę, tutaj ustawię coś w kamerce. O właśnie. A, przy okazji zrobię sobie tak jeszcze. Taki myk. Ogólnie nie wiem, czy tutaj pokazywałem wam nasze hektary, nasze pola. Tu mamy, słuchajcie, rzepak ten właśnie nasz. Tu mamy drugi rzepak. Tu mamy łąkę naszą jedną, drugą łąkę. Tu mamy koniczynę naszą. Nie, tu jest, kurde, brak mi słowa. Gorczyca. Tu jest gorczyca, tu mamy gorczycę, tu mamy gorczycę, tu mamy buraczka. I tu mamy pszenżytko. Tu jeszcze mamy gorczycę. Więc tej gorczycy w tym roku jest bardzo dużo.
No, sporo tego.
Ale mi się wydaje, że jak już tak coś słyszałem, że podobno ta gorczyca ma być najlepsza tam koło grudnia czy listopada. Więc myślę, że nawet byśmy może zamówili sobie łódkę na tą całą gorczycę, żeby po prostu kosić.
Gorczyca, jak dobrze pamiętam, to właśnie listopad to jest. Jak dobrze pamiętam.
W tamtym roku żeśmy sprzedawali chyba w listopadzie właśnie, nie?
No, a wydaje mi się. Mhm.
Zobaczymy jak w tym roku też potem z tymi cenami tam, nie? Tego zboża.
No tak. No, jakby tak było, no to nawet jakaś wywrotka albo coś.
No zamówić jedną łódkę czy coś i tyle, nie?
No tak. No, robota idzie. Tam jeszcze mamy dalej jedno pole.
No tam właśnie teraz, tam o. Przed nami tam to pole troszkę mniejsze jest, bo tu pokazuje mi, tu jest około 2-4 hektara. Pokazuje mi na monitorku, a tam będzie około hektar 80, coś takiego, hektar 90. Zresztą widzicie wszystko widzowie na moim ekranie, więc tutaj nawet to sypie elegancko mi się wydaje. Takie planowanie pokazuje mi, że około 100%.
Mhm.
No monitorku tutaj właśnie w tym moim klasiku. To jest już jakaś elektronika, nie?
Mhm.
No ale niby się mówi, że jak mniej elektroniki, to lepiej, nie?
Myślę, że widzowie będzie tak, nie wiem, ze 2-3 odcinki ze żniw, bo mi się daje, że wszystko będziemy robić sobie już poza odcinkami resztę, no bo nie chcę oczywiście też was tak bardzo zanudzać, nie? Chyba że chcecie na przykład kilka odcinków jeszcze więcej, no to możemy robić, no oczywiście, no ale wiecie, o co chodzi. Dzisiaj mamy że tylko rzepaki, więc tutaj po rzepakach to wiecie jak to jest. Nie będziemy nic robić już, bo tak to bym się jakoś popracował, może coś czy coś, nie? A że rzepak jest to wiadomo, że prasować nie będę, bo nie ma co prasować.
No. Mhm. Agryka to jest na ten, czy na sieczkę, czy jak?
Tak, sieczkę będziemy kosić. A szczególnie ludzie niektórzy tam, tak słyszałem, że potem robią to na słomę, normalnie tną i później tutaj im krową, nie? Ale tam my tam tego żeśmy nie próbowali.
Mhm. No.
Jakiś tam niżsi gospodarze właśnie słyszałem, że u nas na wsi nawet tak robią. Tam na Podlasiu tak podobno robią. Bo my patrzymy ogólnie widzę rolników Podlasie, to tam wiecie. Tam niektórzy takie robią specyfiki. Jak tam nieraz jest czas, jak się w polu nie jest, to właśnie się jest, to wtedy się tam zobaczy tam. O 20 se leci, to wiecie. No i tak, robota idzie. Pomału, to się sypie elegancko. Powiem, że zobaczcie ogólnie widzowie, że tu takie jest to się sporo nawet tego sypie, nie? Mi się wydaje. Zbiornik, zobaczcie, prasik elegancki, zbiornik też ma bardzo duży, bardzo ładny. Bardzo ładny taki zbiorniczek. Ciekawe, ile tam w ogóle żeśmy tego namucili. Zboża.
No.
Dla nas to wiadomo, że jak najlepiej to jak najlepiej to jak najwięcej, nie, co ja tu gadam? Jak najwięcej, to najlepiej ogólnie. Dobra, widzowie, taka jest ogólnie to sprawa, że jeśli wam się podobają moje odcinki, to możecie sobie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić również nowych filmów.
No.
Oczywiście was bardzo do tego zachęcam. Wtedy byśmy widzieli, że chcecie to oglądać na pewno. No, te odcinki ostatnio nam nie za bardzo idą, nie za bardzo jest dobra pasa tych odcinków, no ale robimy co możemy. Staram się ja przepraszam was widzowie. Staram się ja najbardziej i chłopacy tak samo oczywiście tworzyć odcinki, które będą się wam podobały. Niestety nie zawsze to jest takie do wykonania, ale.
Hm.
Ale tworzymy odcinki, no i teraz gdzieś była spora przerwa ogólnie, no ale wracamy po tej przerwie i mam nadzieję, że wrócimy teraz dobrą pasą z lepszymi odcinkami.
Bartek, nie ale wracamy, tylko więc wracamy, żeby było lepiej.
No dokładnie.
Nie. Nie.
Dokładnie. Dokładnie. Dobra.
No.
Ja teraz tutaj jeszcze zrobię ten jeden przejazd.
A szybko, szybko. Myślałem, że o wiele dłużej.
Szybko, szybko to pole idzie, no. Szybko to pole poszło.
Że dłużej będzie trzeba kosić, że ten pole chyba jest w ogóle większe od tamtego, to tamto to szybko powinno wyjść.
No to pole jest trochę większe, tak myślę, że tu pole jakieś o pół hektara jest mniejsze od tamtego. To jest większe, bo tamto jest mniejsze od tego pół hektara.
No.
Od chodzi.
Mhm. No, to tamto jest mniejsze, faktycznie.
Dobra, słuchajcie, widzowie, wiecie co? Tu mi coś właśnie teraz przerwało kamerkę, nie wiem, coś chyba kliknąłem się daje, że ale po coś patrzyłem, czy to nagrywa, ale patrzę, że przerwało mi nagrywanie, więc nie wiem, widzowie, zobaczę jak tam to właśnie, kiedy mi to przerwało nagrywanie. Bo tu się walnąłem właśnie tu w ten zagłówek kamerką, przypadek. I właśnie patrzę, czy się nagrywa i właśnie patrzę, że się nie nagrywa. No i właśnie nie wiadomo, panowie, widzowie, kurde, panowie, widzowie, nie wiadomo kiedy to przerwało. Ale teraz już jestem, powinno teraz nagrywać. Teraz słuchajcie, widzowie, to już właśnie pole całe już wykosiliśmy. I jest taka sprawa, że chyba mamy tam już 20 chyba parę minut odcinka, czy 20 minut odcinka. Dokładnie chyba 25 minut odcinka ja mam nagranego. Zobaczymy, ile to z tego oczywiście wyleci, no bo ja teraz mówię 25 minut, a później mówicie, że no coś tam chyba ten youtuber oszukuje, nie? No pan widzowie, ja po prostu mówię, ile mam teraz na nagraniu, tak?
No to, no bo jakby coś będzie nie tak, no to trzeba trochę ująć.
No wiadomo. To ja widzę, wjechałem tam do pola. To ja widzowie myślę, że teraz właśnie będziemy kosić, ale tak już bardziej let's playowo, czyli ja po prostu będę wam pokazywał takie ujęcia krótkie, jak to ja koszę.
Tak, już.
I wtedy ja tak będzie po prostu leciał odcinek, tak po prostu zmontuję, żeby było zrobione dobrze, bo mamy 25 minut odcinka, tak widzowie, nie chcę takich długich odcinków robić, żeby nie były jakieś bardzo zanudzające. Więc wiecie, teraz tutaj jedziemy sobie w pole i wtedy widzimy się już, wy się widzicie na ujęciach krótkich.
Zrobię ją na ladzie, chociaż wygląda na damę. Zrobię ją na blacie, lubi rzeczy zakazane. Nosi przy mnie kładzie i ma wszystko rozebrane. Zrobię ją na blacie, lubi rzeczy pojebane. Zamawiam cztery szoty, mała mów mi kamikadze. Ja nic na to nie poradzę, już se kocham to. Docen, że dziś nie prowadzę, bo zrobiliby mi foty, jak jadę pod ton. Na budale klub plejale wystawili to. Jak to diabeł nosi prady, skoro w Louis Vuitton.
Szoty zamawiam przy barze. Mała mów mi kamikadze, bo zaliczę skąd gdzieś tak.
Dobrze widzowie, witam was już po tych krótkich scenkach z koszenia tego pola. I słuchajcie, teraz właśnie lecimy sobie. Mamy pełny transport rzepaku. I tam mamy jeszcze w zbiornikach kombajnów. Tam Kuba, ty możesz już te kombajny nawet podkładać, nie? Ja wtedy, słuchajcie, sobie lecę na gospę i wtedy myślę, że będziemy kończyć już ten odcinek.
Właśnie ja to już tam jadę.
Wtedy widzimy się, byśmy się widzieli już w przyszłym odcinku z kolejnych żniw, a tym razem będą żniwa pszenżyta. Coś tu stoi korek jakiś widzę. Dlaczego to jest korek?
Chyba się samochody na stłuczkę.
Dobra, wtedy ja tam tutaj w opcjach ogarnę i Kuba, składaj kombajn sobie. Słuchajcie, jeszcze na pszenżyto mi nie doszło. Więc jeszcze, słuchajcie, trochę musicie poczekać na ten film, bo myślę, że jeszcze jakiś taki tydzień mi się wydaje, że nie powinno do pszenżyta dojść nam. Więc wtedy, jak się słuchajcie, dojdzie w ten pszenżyto, zmontuję sobie film elegancko, wtedy wam przyszły odcinek już wypuszczę z koszenia zboża. A ten plan duży jest, nie?
No nie tak.
On taki spory jest. Elegancki mam podłokietnik, bardzo wygodny jest. Bardzo wygodny. Musimy sobie wziąć plany, bo on bardzo tak wyje.
Mhm.
Bardzo głośny jest, bo trochę tam ma, widzowie, silnik trochę tam podkręcony jest, że tak powiem. Tuning, nie, czekaj, ścipowany, to dobrze mówię?
No, ale że to ma to zrobione, wiesz.
Chyba tak, nie? Silnik jest ścipowany.
No tak, no tak.
Że więcej mocy ma.
No tak, tak. Już się
Dobra, wtedy sobie tu wlatujemy na gospę. I do silosów wyładować trzeba rzepaczek.
No. To chyba już koniec dzisiejszego odcinka.
I kończymy wtedy filmik. Dobrze, tak więc razie musimy, bo my tą sobie tutaj wtedy sobie tutaj widzowie blandeczkę ściągniemy. Teraz tak, na prawo, żeby mi kupowało. I wtedy widzowie widzimy się już w przyszłym odcinku. A ten hol jest piękny. Ale widzimy się, słuchajcie, się już w kolejnym odcinku z koszenia pszenżyta. Także na razie, cześć, pa pa!
Pa!